Siemanko, trochę się tutaj nie widzieliśmy, natomiast w żaden sposób nie znaczy to, że próżnowałem. Materiały, które widzieliście przed chwilą, z pewnością w najbliższym czasie ukażą się na tym kanale, natomiast dzisiaj skupimy się na dokładnie tym oto bajku. A jest to mój kolejny prywatny bike, który powstał we współpracy z Bolt E-Bike. Także dzisiaj pokrótce omówimy sobie, jakie części wybrałem do budowy takiego oto bike'a i dlaczego te części wybrałem, a w najbliższych odcinkach postaram się pokazać Wam, co ten sprzęt jest w stanie robić. Także zaczynając od strony mechanicznej, cały pojazd jest oparty na ramie BearEbike Light. Rama jest delikatnie zmodyfikowana względem normalnej ramy Lighta. Pomalowana jest proszkowo w kolor RAL 7043. Tak jak widzicie, rama Lighta charakteryzuje się tym, że jest naprawdę bardzo wąska i w porównaniu do Russella, który stoi tutaj obok, no to widzicie, że ten Russell jest o wiele, o wiele szerszy. To, że rama jest wąska, oczywiście bardzo mocno zbija nam wagę całego pojazdu, no i ten pojazd waży w okolicach 40 kg, także na tego typu sprzęt jest to naprawdę dosyć niedużo. Pod względem amortyzacji mamy tutaj Marzocchi 888 CR z przodu, czyli jest to amorek, który jeździł w moim Surronie i naprawdę sporo przejeździł. Dalej działa naprawdę fenomenalnie, jest oczywiście po całym serwisie, po malowaniu tych lag na czarno i pasuje do tego projektu idealnie. Amorek z tyłu to klasyka DNM RCP2S, 241 mm długości i jest to po prostu amortyzator z gatunku tych, które działają. Jeżeli chodzi o koła, to postawiłem tutaj na setup motocyklowy. Po pierwsze dlatego, że są tutaj takie oto ładne, srebrne obręcze DPR. No a po drugie dlatego, że opony w dużych rozmiarach są o wiele łatwiej dostępne na koła motocyklowe względem kół rowerowych, gdzie tak naprawdę do wyboru z takich ciekawszych opon mamy CYT H580 i Duro 26 na 3 cale, jeszcze w wersji 24 cale, natomiast wybór tam jest naprawdę mały. Także z przodu mamy koło 21 cali motocyklowe, obręcz 21 na 1,6 cala, a z tyłu mamy koło motocyklowe 18 cali, obręcz szerokości 2,15 cala. Oponka z tyłu to Wanda X6010, 3 cale szerokości. Oponka z przodu, no to cholera wie co to jest, ale 2,75 cala szerokości w zupełności wystarczające. Siodełko to już klasyka, widzieliście nieraz w moich konstrukcjach. Jeżeli chodzi o kokpit, no to mamy tutaj ciekawy temat w postaci takiego oto zintegrowanego mostka od MyFriendów. Ten mostek kosztuje w okolicach 70 zł.
I powiem Wam szczerze, że ja w tym momencie go testuję, ale całość wygląda naprawdę obiecująco, bo mostek ten jest dosyć sztywny, no i przede wszystkim jest tani. No i do tego ładnie wygląda. Heble tak samo pochodzą od MyFriendów i również jest to bardzo, ale to bardzo ciekawy temat, o którym nie omieszkam nagrać osobnego odcinka, ponieważ te hamulce kosztują w okolicach 250 do 300 zł w porywach za komplet. Klamka wygląda następująco i zobaczcie, jak wygląda zacisk. Zdecydowanie widać tutaj inspirację Hope'em. Ten zacisk jest, jak widzicie, frezowany z aluminium i jest to naprawdę bardzo ładnie wykonane. Kwestia tego, że dotrę te hamulce i zobaczę, jak to hamuje, ale zapowiada się to naprawdę, naprawdę nieźle. W temacie tarcz hamulcowych mamy tutaj 203 mm buklos pływające. Jest dokładnie ta sama półka co Snail i tego typu inne tarcze pływające od Chińczyków. Naprawdę dobra tarcza pod względem jakość-cena. Jeżeli chodzi o błotnik, nie podobały mi się żadne konstrukcje, które są na rynku, dlatego że one są zwyczajnie długie i nie są kompletnie dopasowane do tego wahacza. Błotnik ten jest w całości mojego projektu i mojego wykonania. Pracuję nad kolejnymi wersjami tego błotnika, żeby były jeszcze lepiej wykonane i jeszcze lepiej dopasowane. I w przyszłości również zapodam Wam o tym materiał, bo temat jest ciekawy. Meandry mechaniczne mamy omówione, no to teraz przejdźmy sobie do elektroniki. Cały ten bike postawiony jest na zestawie Bolt E3000, czyli zestawie, który dobrze znacie z tego kanału. Był już o nim materiał, także odsyłam Was do niego. Silnik Bolt E3000 jest to bardzo podobna konstrukcja do Mxusa 3K Turbo. W tym przypadku zdecydowałem się na nawój 5T. Sterownik bardzo dobrze znany KT Sinus 45 A 48 V. Dlaczego zdecydowałem się na 48 V? Głównie dlatego, że cały ten bike miał być możliwie legalny. Wiadomo, że w artykule drugim ustawy o ruchu drogowym mamy wspominkę o tym, że rower elektryczny musi być zasilany napięciem 48 V, czyli pakiet 13S idealnie się w to wpisuje. Do tego wszystkiego sterowniki 48 V, te popularne Kunteki, one są o wiele mniej awaryjne względem sterowników 60 V. Także tutaj też postawiłem po prostu na bezawaryjność. A jeżeli chodzi o pakiet, no bo jak widzicie miejsca tutaj na ten pakiet mamy dużo i oczywiście ta bateria również jest duża. Mamy tutaj pakiet 13S15P na ogniwach 35E również od Bolt E-Bike. I ten pakiet daje nam 52,5 Ah pojemności. Czyli przy 2,5 kW, które generuje ten sterownik dla tego silnika, zasięg na tym pakiecie powinien wynosić w okolicach 200 km, co oczywiście sobie przetestujemy, tak? Pakiet zgrzany oczywiście na czystym niklu, na drabince 0,2 mm, dwie warstwy, także o zag nie muszę się tutaj martwić. No i jeżeli chodzi o tą maszynkę, to tak naprawdę jest to wszystko. Czekam w tym momencie, aż pogoda na zewnątrz troszeczkę się poprawi, żeby móc przetestować tego bajka faktycznie w jakimś teście długodystansowym, no bo obecnie wiadomo jak jest. Także moi mili, w tym odcinku to wszystko. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Cześć!